Modelarskie Kowadło, witajcie, drodzy widzowie, serdecznie. Podsumowanie warsztatu testującego, tak naprawdę sprawdzającego, czy i jak się je skalę 1 do 144 w przypadku śmigłowców. Dla mnie to taka swoista nowość była w sumie. No więc tak, model Revella to jest też przy okazji, można powiedzieć, recenzja. No dla kogoś wprawionego z tą skalą na pewno będzie przyjemnym doświadczeniem. Jest nawet dość bogato zdetalowany jak na tą skalę. Niestety muszę powiedzieć, że kalkomanie są beznadziejne. Nie łapią się nawet na płyn do kalkomanii, więc coś tu jest nie tak. Oprócz tego, co mogę o tym modelu powiedzieć, no na pewno jeżeli mamy bardzo mało miejsca na półce, a lubi ktoś śmigłowce, no to to będzie pewnie pozycja obowiązkowa w tym momencie. Raczej na pewno tak. Z innych rzeczy, no spasowanie jest naprawdę przyzwoite. Oszklenie troszeczkę trzeba przypiłować tu i ówdzie, żeby chciało to współpracować z modelem. Na pewno nie ma sensu otwierać z uwagi na detal kokpitu, który, biorąc pod uwagę skalę, jest dość ubogi, to nie ma sensu otwarcie tej kabiny. Takie moje zdanie przynajmniej w tym momencie. No i generalnie moja ocena to będzie takie 3 plus na 6. Dla fanów lotnictwa jak najbardziej. Ale myślę, że ja raczej, jeżeli śmigłowce, to skala 1 do 100, którą już kiedyś testowałem. To jest, tak jak mówię, było rozeznanie bojem, jak to nazwałem, więc jestem z tego rozeznania bojem zadowolony. Nowych widzów serdecznie zapraszam do subskrypcji, a was wszystkich do sekcji komentarzy, jak również na mojego Facebooka, TikToka, Instagrama i nade wszystko Blogspota, gdzie macie podane nazwy farb z ich oznaczeniem. No i z mojej strony to wszystko. Przypomnę, to był tylko rozeznanie bojem. To było, nie chodziło mi szczególnie, żeby się skupić na modelu, żeby go jakoś specjalnie wykonać efektownie. To jest model, który trafia do pudła zapomnienia. Pozdrawiam, dzięki, cześć.